Grillowanie to przede wszystkim fajne spędzanie czasu w dobrym towarzystwie i z pysznym jedzeniem na talerzu. A w Akademii Smaku zmieniamy kuchnię na dobre, dlatego właśnie w tym filmie pokażę Wam, jak przygotować marynatę jogurtową, bo nie wiem, czy wiecie, że taka marynata w przeciwieństwie do tych bazujących na oleju ma dużo mniej kalorii, a także jogurt działa w bardzo ciekawy sposób na mięso, ponieważ w trakcie marynowania sprawia, że ono staje się kruche i po upieczeniu bardzo soczyste. I teraz zaczynacie od przypraw ziarna, kolendry i kminu, wrzucacie do blendera i rozdrabniacie. Dzięki temu robicie tą robotę, którą normalnie robi moździerz. I w następnej kolejności do blendera wrzucacie imbir, czosnek i papryczkę chili, ale oczywiście pozbawioną pestek, żeby nie było jednak zbyt ostro. To wszystko oczywiście blendujecie. Następnie dodatek kurkumy, sok z cytryny i oczywiście jogurt. Marynatę musicie teraz dokładnie wymieszać, a następnie wetrzeć we wszystkie kawałki mięsa. I tak zamarynowane udka wstawiacie do lodówki na minimum trzy godziny, ale najlepsze efekty uzyskacie, jeżeli będą się marynować przez całą noc. No i słuchajcie, grill już jest rozgrzany i teraz udka lądują na ruszcie. Potrzebują mniej więcej przynajmniej po cztery pięć minut z każdej strony, to zależy oczywiście, jak mocno rozgrzany jest Wasz ruszt. I tak prezentują się nasze udka zamarynowane w jogurcie na sposób indyjski. Ale chciałbym, żebyście zapamiętali, że marynata jogurtowa świetnie przyjmie też wszystkie Wasze ulubione przyprawy i smaki. To równie dobrze mogą być przyprawy prowansalskie, na przykład z cytryną i czosnkiem, to będzie wtedy po francusku. To równie dobrze możecie jogurt przyprawić na przykład mieszankami przypraw z akcentem meksykańskim. No i słuchajcie, tak prezentuje się nasza grillowa perfekcja, czyli udka, kukurydza, chrupiący chleb i sos. Pełną wersję przepisu znajdziecie w opisie pod filmem, a ja zapraszam Was na stronę Akademii Smaku, gdzie znajdziecie wiele więcej innych przepisów, inspiracji na dania z grilla. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!